Witajcie, Łukasz Polak, portal polmoto.pl. Jak sami widzicie, po burzy zawsze przychodzi słońce, dlatego możemy dla Was nagrywać kolejne prezentacje. Jesteśmy nadal w komisie Jaspol w Zbytkowie koło Strumienia. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Nissan Qashqai, rocznik 2011. Silnik zamontowany w tym samochodzie to 2 litry benzyna, 140 koni, przebieg 147 tysięcy kilometrów, a jego cena to 44 900 zł. Zapraszam Was na prezentację tego samochodu.
Jesteśmy w kabinie naszego Nissana. Odpalimy silnik, zobaczymy, jak te 2.0 tutaj chodzi. Czy nic, nie, jakieś niepokojące dźwięki nas nie będą niepokoić. Odpalamy. Ciach. Olej się zgadza. I lecimy. Pyk. Odpaliło. Więc zapraszam Was teraz do komory silnikowej. Obejrzymy sobie silnik. Więc tak, trochę takich danych technicznych tego samochodu. 140 koni, 196 Nm. Spalanie 8 do 10. Wiadomo, jeżeli ktoś będzie wykorzystywał pełen potencjał tego silnika, no to spali, myślę, że dwa razy tyle, ile podaje producent. No ale tak, wtrysk pośredni sprzyja montażowi ewentualnej instalacji gazowej. Silnik bardzo ładnie sobie pracuje. No a jeżeli chodzi o przyspieszenie jeszcze tego samochodu, to w granicach 10 do setki, co myślę, że przy takim gabarycie jest całkiem niezłym wynikiem. Na pewno samochód nie zostanie w tyle przy zwykłym ruchu ulicznym.
A teraz przyjrzymy się bliżej Nissanowi, ocenimy jego stan blacharsko-lakierniczy, oczywiście gołym okiem wstępnie. Jeśli chodzi o przód samochodu, to tutaj nie widać żadnych wgniotek, otarć czy tego typu rzeczy. Samochód już jest troszkę zakurzony, ponieważ wcześniej padał deszcz, więc to, co się nam uda wyłapać, to Wam powiemy. Wstępnie widać, że samochód był lakierowany z tej strony. Tutaj jest odcięcie. Tutaj gdzieś to było, tak to było malowane. Czy to dyskwalifikuje samochód? Oczywiście, że nie. Trzeba się temu bliżej przyjrzeć i ocenić dogłębnie, jak to było malowane. Jak chcecie, oczywiście my to później możemy miernikiem dla Was sprawdzić. Nie ma żadnego problemu. W kwestii wgniotek, otarć z tej strony myślę, że już nie widzę nic więcej. Opony są letnie. Myślę, że wymagają już wymiany, zainwestowania.
Ale to jest sprawa eksploatacyjna, więc tutaj nie ma się czemu dziwić. Jeśli chodzi o tył samochodu, to jedyne co się rzuciło w oczy, to wgniotka na pokrywie bagażnika. Pewnie jakaś parkingówka lub coś w tym stylu. Co przy parkowaniu przy blokach gdzieś to jest normalną rzeczą. Z tej strony lewy tył. Co tutaj można zauważyć? No jest parę obtarć samochodu, ale to też są sprawy eksploatacyjne, czysto eksploatacyjne po prostu. Tu też widać, że jakieś tam przetarcia są, ryski drobne. Ale to też świadczy o tym, że samochód na pewno nie był przygotowany jakoś do sprzedaży, tylko po prostu taki, jaki stan jest faktyczny, tak to wygląda. Tutaj jakaś ryska jeszcze i tu na błotniku. I to w sumie wszystko, coś nam udało zauważyć. Jeszcze z tej strony zderzak, ale to naprawdę takie drobne ryski, także trzeba by było dokładniej umyć samochód, żeby się dokładnie i dogłębnie przyjrzeć temu wszystkiemu. Natomiast oprócz tego, że z tamtej strony samochód był malowany, tak naprawdę widać tylko same eksploatacyjne rzeczy, także stan samochodu określamy wstępnie na dobry, jeśli chodzi o blacharkę i lakier.
Więc jesteśmy teraz kolejny raz we wnętrzu naszego Qashqaia. Więc tak, na pewno wnętrze urządzone funkcjonalnie. Mamy funkcjonalną kierownicę, która ma, że tak powiem, wiele funkcji przydatnych, typu zgłośnienie czy pomniejszenie decybeli na radiu. Potem tak, jeżeli chodzi o fotele, no kurczę, nie jest to zużyte, wygląda to normalnie, tak jak w każdym samochodzie, który był użytkowany, nie jest to poprzecierane. Tak samo siedzenie od pasażera jest zniszczone. Jedyny, że tak powiem, element, że tak powiem, który jest jakoś tam troszkę zużyty, jest gałka zmiany biegów, no ale myślę, że to jest spowodowane tym, że ktoś po prostu opierał rękę i sobie operował na gałce zmiany biegów ręką, no ale co zrobić, każdy ma swoje przyzwyczajenia. Mieszek jest niewytarty, nie podziurawiony. No a myślę, że te 146 tysięcy jest naturalnym przebiegiem tego auta, chociaż kto wie, trzeba by się było temu bliżej przyjrzeć. No ale tak, na pewno mamy panoramiczny dach, co myślę, że przy dzisiejszej pogodzie czy przy fajnym gwiaździstym niebie jest wielką zaletą tego samochodu. Zobaczymy, jak się to zamyka. Sekundę. O, dajcie mi jeszcze chwilę, bo się muszę z tym zapoznać. O, i ciach. I lecimy z koksem.
Fajna sprawa, jeżeli można zasunąć ten dach w taki na przykład dzień jak dzisiaj, bo teraz akurat fajnie nam świeci słońce, z tym, że w samochodzie się robi <laughs> piekielnie ciepło. Także naprawdę polecam to rozwiązanie. Przejdźmy sobie do tyłu, zobaczymy, jak to w tyle wygląda. Aha, moi drodzy, zobaczymy sobie, mamy tu jeden schoweczek. Cyk, o, akurat na napój taki fajna dziura, możemy postawić tu kubeczki. Fajne rozwiązanie. Co tu mamy takiego jeszcze fajnego? Może zobaczmy, jaki tu jest duży ten schowek. No, powiedzmy sobie, taki sobie mały schoweczek na jakieś podręczne rzeczy. Szkoda, że tu nie rozwiązanie tak jakiegoś schowka otwieranego. No ale cóż, tak zrobił sobie to producent. Dobrze, przejdźmy sobie do tyłu. Więc wejdziemy sobie teraz na tylnią kanapę. Zobaczymy, jak przy moim wzroście i przy mojej wadze to zniosę. Opla, więc wsiadamy. Czuję się fajnie, jest dużo miejsca. Podróż na pewno nie nastręczy nam jakichś niedogodności związanych z brakiem miejsca na nogi, co akurat było związane na przykład w Juke'u mieliśmy mało miejsca, a tu jest całkiem fajnie. Także polecam. Mamy elektryczne szyby, jakiś tu pojemniczek, tu jakaś kieszeń. Także myślę, że każdy pasażer będzie zadowolony. Lecimy teraz do bagażnika. No więc tak, ma kufer. Kufer, który wystarczy na jakiś weekendowy wyjazd, czy też na jakieś dłuższe wczasy. Nie wiem, ktoś woził jakieś chropowate rzeczy, trudno powiedzieć. Zobaczmy, co tu się nam kryje. No i niestety tu jest jeden minus, że po prostu koła zapasowego brak. No ale co zrobić, tak to czasami w życiu bywa. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy tego chcieli. Także myślę, że taki Nissan sprawdzi się dla każdej osoby, która gdzieś aktywnie wypoczywa, ma rodzinę i będzie z tego zadowolona.
Witajcie w podsumowaniu naszej krótkiej prezentacji. Dzisiejszym bohaterem był Nissan Qashqai 2 litry benzyna 140 koni. Jeśli chodzi o minusy samochodu, są dwa. W zasadzie dwa. Brak koła zapasowego, no i to, że tam dwa elementy z tamtej z prawej strony samochodu wymalowane. Czy to dyskwalifikuje samochód, jeśli chodzi o dogłębne sprawdzenie? Oczywiście, że nie. Możemy to dla Was zrobić, jeżeli chcecie wiedzieć więcej na ten temat. W linku pod filmikiem dowiecie się więcej na ten temat. To tyle z minusów. Marcin powie coś krótko o samochodzie.
Ja Wam powiem tak, wnętrze obszerne, silnik wystarczający do sprawnej jazdy, jeżeli chodzi o, wiadomo, normalną jazdę w stylu codziennym, nie jakieś sportowe osiągi. Panoramiczny tak na pewno jest fajnym elementem podczas jakichś nocnych przejażdżek, czy też podczas słonecznych dni. Potem tak, Bagażnik spory, na pewno dużo bagaży się zmieści, co możemy sprawdzić podczas jakichś większych zakupów czy wjazdu na wczasy.
Przechodząc do tyłu, do przodu, tylna kanapa jest obszerna.
Tak. Tak,
Doskonale, doskonale możemy się rozsiąść na tylnej kanapie naszego wzrostu 1,80 m w okolicach, spokojnie się zmieścimy.
tak. Tak jest.
Miejsca na nogi jest dość.
A jeżeli chodzi o przednie siedzenia, tak samo tu jest fajnie, naprawdę funkcjonalnie, także ten podłokietniczek powoduje to, że kurczę, można sobie fajnie się oprzeć, poczuć się jak w jakimś fotelu większym, także polecamy.
Się ładnie oprzeć, fajnie. Jest to przydatna funkcja <laughs> podłokietnika na pewno.
Tak jest. No i trochę formalności, Łukasz, teraz, co nie?
No dość formalności. Jak zawsze zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to tym bardziej właśnie powinniście zasubskrybować. Jeżeli filmik się Wam podobał, łapka w górę. Jeżeli chcecie z nami współtworzyć ten kanał, to piszcie, co Wam się podoba, co chcielibyście zmienić, bo bez Was nie ma nas. Chcemy razem z Wami tworzyć ten kanał. Jeżeli chcecie być też na bieżąco na Facebooku, to polubcie nasz profil, wbijajcie na naszego fanpage'a, tam mamy też różne informacje na temat motoryzacji. Wchodźcie na naszą stronę polmoto.pl, gdzie są również inne samochody, które możecie zlecić również nam, jeżeli chcecie głębiej sprawdzić konkretny z nich. No myślę, że jeśli chodzi o formalności, to wszystko z naszej strony. No i tradycyjnie żegnamy się z Wami słowem pozdro.
Tak jest. Pozdro.